Szanowni Państwo, dobry wieczór. Witam wszystkich na szczególnym wieczorze dziś w Ośrodku Kultury w Brwinowie. Wprawdzie rok Miłosza się skończył, ale żeby posłuchać poezji Miłosza, chyba zawsze czas jest dobry. Dlatego dzisiaj wysłuchamy z przyjemnością recytacji właśnie poezji Miłosza w wykonaniu Olgierda Łukaszewicza, znanego aktora. Oraz posłuchamy pieśni ballad w wykonaniu pana Stanisława Klawe. I sami artyści będą opowiadać o tym, co mają zamiar nam prezentować. A Państwu życzę miłego wieczoru i wielu doznań.
Czesław Miłosz, wiersz na koniec stulecia. Kiedy już było dobrze i znikło pojęcie grzechu i ziemia była gotowa w powszechnym pokoju spożywać i weselić się bez wiar i utopii, ja, nie wiadomo czemu, obłożony księgami proroków i teologów, filozofów, poetów, szukałem odpowiedzi. Marszcząc się, wykrzywiając, budząc się w środku nocy, wykrzykując nad ranem, co mnie tak pognębiało, było zawstydzające. Brak taktu i rozwagi byłby w mówieniu o tym, a nawet jakby zamach na zdrowie ludzkości. Niestety moja pamięć nie chciała mnie opuścić, a w niej żywe istoty, każda z jej własnym bólem, każda z jej własną śmiercią, z jej własnym przerażeniem. I skąd by tam niewinność na plażach ziemskiego raju, niepokalane niebo nad kościołem higieny? Czy dlatego, że tamto było już bardzo dawno? Do mędrca świątobliwego głosi arabska przypowieść, Bóg rzekł nieco złośliwie: gdybym ludziom wyjawił, jakim jesteś grzesznikiem, nie chwaliliby ciebie. A ja, gdybym im odkrył, jak jesteś miłosierny, odparł mąż świątobliwy, pogardzaliby tobą.
Do kogo mam się zwrócić z tą całkiem ciemną sprawą bólu i razem winy w architekturze świata? Jeżeli tutaj nisko, ni tam w górze wysoko, żadna moc nie obali przyczyny i skutku. Nie myśleć, nie wspominać o śmierci na krzyżu, chociaż co dzień umiera jedyny miłujący, który bez żadnej potrzeby zgodził się i zezwolił, żeby co jest, istniało razem z narzędziem tortur. Całkiem enigmatycznie. Niepojęcie zawiłe. Lepiej mowy zaprzestać. Ten język nie dla ludzi. Błogosławiona radość, winobranie i żniwo, choćby nie na każdego przyszło uspokojenie.
Nad filarami, z których smoła ścieka, w prowincji tej, gdzie salwa co dzień błyska, pod śpiew saperów o losie człowieka, kołysze płacz dziecinny, kołyska, kołysze lula nowego bohatera, w zapachu ognia i spalonych zbóż. Pluszczą pontony, tryska ptak zbudzony, rozkwitały pęki białych róż. Nie śpiewajcie, chłopcy, pieśni tej, porucznik mówi, bo zanadto smutna. I tak już w wodzie mokniemy po pas. Nie bójcie się, tam w górze nie szrapnele. Po prostu leci ogień sennych gwiazd. Mój mały, szepczą dziecku w wiosce siwej od mgły armatniej. Mały, bajkę chcesz? Więc była rzeka, nazwana Stochodem, W rzece mieszkała taka ryba leszcz. A leszcz był płaski jak miesiąc wieczorem i pływał sobie wodne kwiaty jadł. Aż przyszedł ktoś nad wodę i zakrzyczał: wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Zdziwił się leszcz. Kto go wołać może? Ale dość bajki, śpijże już, mój mały. Jest inna bajka. Był raz sobie kraj, a w kraju żyta szerokie szumiały. Szumiały żyta, szumiały i szły, i szły, i szły. Krajem pociągi pełne bochnów chleba. Nad pociągami srebrny grał skowronek. Dalej nie umiem, nie umiem.
O książce. W czasach dziwnych i wrogich żyliśmy, wspaniałych, nad głowami naszymi pociski śpiewały i lata nie mniej groźne od rwących szrapneli nauczały wielkości tych, co nie widzieli wojny. W pożarze sucho płonących tygodni pracowaliśmy ciężko i byliśmy głodni chleba, cudów nieziemskich zjawionych na ziemi i często, spać nie mogąc, nagle zasmuceni patrzyliśmy przez okna, czy nad noce sine nie przypływają znowu stada cepelinów, czy nie wybucha sygnał nowy kontynentom. I sprawdzaliśmy w lustrze, czy na czole piętno nie wyrosło na znak, żeśmy już skazani. W tych czasach nie dość było zawodzić słowami czystymi nad patosem świata wiekuistym. Była epoka burzy, dzień apokalipsy. Państwa dawne zburzono, stolice wrzecionem kręciły się pijane pod niebem spienionym.
Gdzież jest miejsce dla ciebie w tym wieku zamętu, książko mądra, spokojna, stopie elementów pogodzonych na wieki spojrzeniem artysty? Już nam z twoich kart nigdy nie zaświeci mglisty wieczór na cichych wodach, jak w prozie Konrada, ani chórem faustowskim niebo nie zagada. I czoła zapomniany dawno śpiew Hafisa chłodem swoim nie dotknie, głów nie ukołysze, ani Norwid surowe nam odkryje prawa dziejów, które czerwona przesłania kurzawa. My niespokojni, ślepi i epoce wierni, gdzieś daleko idziemy. Nad nami październik szumi liściem, jak tamten łopotał sztandarem. Wawrzyn jest niedostępny nam, świadomym kary, jaką czas tym wyznacza, którzy pokochali doczesność, ogłuszoną hałasem metali. Więc sławę nam znaczono stworzyć bezimienną, jak okrzyk pożegnalny odchodzących w ciemność.
W dzień końca świata pszczoła krąży nad kwiatem nasturcji. Rybak naprawia błyszczącą sieć. Skaczą w morzu wesołe delfiny, młode wróble czepiają się rynny i wąż ma złotą skórę, jak powinien mieć. W dzień końca świata kobiety idą polem pod parasolkami. Pijak zasypia na brzegu trawnika. Nawołują na ulicy sprzedawcy warzywa. I łódka z żółtym żaglem do wyspy podpływa. Dźwięk skrzypiec w powietrzu trwa i noc gwiaździstą odmyka.
A którzy czekali błyskawic i gromów, są zawiedzeni. A którzy czekali znaków i archanielskich trąb, nie wierzą, że staje się już. Dopóki słońce i księżyc są w górze, dopóki trzmiel nawiedza róże, dopóki dzieci różowe się rodzą, nikt nie wierzy, że staje się już. Tylko siwy staruszek, który byłby prorokiem, ale nie jest prorokiem, bo ma inne zajęcie, powiada, przewiązując pomidory: innego końca świata nie będzie, innego końca świata nie będzie.